Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł i dzisiaj przygotuję dla Ciebie burgera z oscypkiem, z żurawiną, z majonezem pietruszkowym. Zostań. W dzisiejszym odcinku przygotuję dla Was burgera. Burgera, ale takiego góralskiego, czyli amerykańsko-podhalańska kuchnia, burgera z oscypkiem. Będzie ostry, będzie słodki, będzie chrupiący. Zaczynam przygotowywać. Kochani, oscypki kroję na połowę. Oczywiście polecam Wam znalezienie góralskich, prawdziwych, dobrych oscypków, też takich dużych, w kształcie wrzeciona, które to po pokrojeniu na grubsze plastry, takie sześć do siedmiu milimetrowe, będziecie mogli też na przykład opanierować albo uprażyć na, na suchej patelni. Mi udało się dostać takie małe ala oscypki, ale samą koncepcję myślę, że zrozumiecie i będziecie mogli przenieść ją do przygotowania w swojej kuchni. Te oscypki bardzo delikatnie doprawię solą i pieprzem, ale bardzo niewiele. Opanieruję je w mące, w jajku, a potem w zmielonej tak naprawdę posypce zrobionej z płatków kukurydzianych. Gorąca patelnia i zaczynam smażyć. Żeby sprawdzić, dokładacie troszeczkę skwierczy ładnie, więc wszystko jest ok. Możecie oczywiście panierunek zmienić, na przykład możecie opanierować w orzechach włoskich, więc też będzie chrupiąco i trochę inaczej i smacznie. Ja przygotowuję sobie drugą patelnię, na której delikatnie stosuję bułkę. Bułkę mam od małego producenta, od małej piekarni, ta jest akurat z czarnym sezamem, ale równie dobrze możecie użyć jakąś briochę, możecie użyć z, z białym sezamem, możecie tak naprawdę też zrobić swoją bułkę hamburgerową. Bułkę kroję na połowę, dobrym nożem, równo, elegancko. Tak naprawdę prawa, lewa strona, troszeczkę mocniejszy płomień i ląduje na talerzu z papierem, żeby odsączyć tłuszcz. Fajnie jak, jak zrobicie to na tych grubszych plastrach, na grubszym oscypku, wtedy on tak się też mocno nie przytopi. Dorzucam bułkę, ale tak naprawdę no bardzo, bardzo krótko, tylko delikatnie, żeby złapała temperaturę i kolor. Minutkę i to wszystko. Możecie też na przykład, nie wiem, grilla macie albo grillujecie na zewnątrz, w lecie to też na grillu na chwilę opiec delikatnie i wystarczy. I teraz w międzyczasie opowiem Wam, co przygotowałem. Przygotowałem sobie buraki, ugotowane to w zależności też od słodkości. Moje były mało słodkie, więc dodałem troszkę miodu, octu jabłkowego, soli, pieprzu, trochę oleju lnianego i zamarynowałem. One już mają dodatkowy smak. Podobnie zrobiłem z czerwoną cebulą. Możecie dać surową albo na przykład cukrową cebulę. Ja tutaj podmarynowałem sobie troszkę W occie jabłkowym dodałem trochę miodu, soli i pieprzu. Albo możecie na przykład zrobić zalewę. Zagotować wodę z cukrem, dodać ocet, dodać przyprawy, liść, ziele, gorczycę i wrzucić do tego cebulę i odłożyć. I ona się Wam fajnie też przemaceruje, zachowa chrupkość, ale wciągnie jeszcze smaki słodki i kwaśny. Zobaczcie, jak pięknie wygląda stostowana bułeczka. Już jej w zupełności wystarczy. I teraz składamy góralskiego burgera z oscypkiem. Słuchajcie, pomysł był taki, żeby dać dwa sosy. I tak, mam domowy majonez, więc na spód bułki dodam trochę majonezu. I tutaj moja uwaga jest taka, jak robicie burgery, hamburgery, burgery, cheeseburgery, to proszę Was, nie oszczędzajcie sosów, bo moim zdaniem sukces tkwi w tym, że one są wilgotne, soczyste, mokre. Na to damy troszkę buraka. Starajcie się równo rozkładać po to, żeby Wam później te dodatki, które są w środku, po prostu się nie, nie, nie rozsypywały. Dodaję buraka na spód, dodałem sos, dodam liście sałaty. Zielonego moim zdaniem nigdy nie za dużo. Po prostu nigdy nie za dużo. Wiecie, najbardziej mnie denerwuje te duże korporacje, te duże firmy, które przyciągają swoich klientów tylko zdjęciami, że jest totalny rozjazd pomiędzy tym, co widzicie na ekranie i co chcecie kupić, a tym, co dostajecie na talerzu. Nie znoszę tego. Więc róbcie tak, żeby to było spójne, żeby dobrze wyglądało, dobrze smakowało. Na to daję ogórka i też zwróćcie uwagę na to, żeby czasami nie podawać gorących produktów, na przykład mięsa, czy, czy, czy tak jak w moim przypadku teraz oscypka, bo ta sałata, ona szybko klapnie. Możecie delikatnie docisnąć. Na to dodajemy oscypki. Ja mam małe oscypki, ale fajnie by też było, gdybyście mieli duże plastry oscypka, to wtedy dwa w zupełności wystarczą, ale my też sobie z tym poradzimy i damy radę. I na koniec tak naprawdę dodamy trochę też chrupkości. Dodamy czerwonej cebuli, też rzecz jasna, w zależności od tego, ile lubicie, czy lubicie. Ja uwielbiam, więc dam więcej. I teraz na wykończenie klasyczna klasyka polskiej kuchni. Oscypek i żurawina. Więc postanowiłem, że też pójdę w tą stronę, ale oczywiście zostawiam Wam decyzję, czy chcecie zjeść klasycznie, czy, czy wolicie inaczej i na przykład zrobić tutaj, wysmarować na przykład ostrym, pikantnym chrzanem. To też byłoby całkiem niezłe. Dodaję trochę żurawiny, konfitury żurawinowej, lekko cierpka, lekko słodka. Też zbuduje nam smak w tym burgerze. Jak widzicie, te bułki nie są jakoś bardzo małe, są dość duże, więc porcja jest zacna. I żeby być spójnym z tym, co wcześniej mówiłem, żeby nie było, broń Panie Boże, sosu za mało, to jeszcze trochę sosu na górę. Najdrożsi, oto mój pomysł na góralskiego burgera z oscypkiem. Hej! Moi najdrożsi, jeśli przypadł Wam do gustu pomysł na takiego burgera, to nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, skomentujcie, Jakie Wy lubicie jeść burgery? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Moi drodzy, jeśli chcielibyście skosztować mojej kuchni w swoim domu, to zachęcam Was do skorzystania z mojego cateringu dietetycznego. Na stronie posmakuj kropka p l znajdziecie zakładkę i tam będzie przekierowanie na stronę diet, gdzie będziecie mogli zapoznać się z naszą ofertą. Zachęcam!